Panowie, odwróćcie się i pocałujcie panie w rączkę na przywitanie. W rączkę na przywitanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. A teraz panowie się odwracają i stoją pięknie prościusieńko, bo panie będą całować w czoło. Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi, stop! Nie od razu, oczywiście od razu, już się całujemy, a więc teraz tak. Panowie całują panie, hmm, w brzuszek. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. Mam chusteczkę haftowaną, tobie podaruję. Stop. Teraz panie pod wdzięce całują panów w ucho.
Dawaj ucho, dawaj ucho, dawaj ucho!
Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. A teraz panowie proszę, klękają na jedno kolanko. Pani naprzeciwko wystawia pięknie kolanko, a panowie wspaniale całują. Kolanko. <laughs> Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej kocham, tej nie lubię, tej pocałuję. Mam chusteczkę haftowaną, tobie podaruję. Stop. Dobrze, no to panie teraz całują panów w usta. Dziewczyny, no to za ten świat należy, wiecie jak to jest. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Bo mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. Mam chusteczkę haftowaną, tobie podaruję. Stop. I to ostatni raz, a więc tak na końcu, że tak powiem, panom pozwolę, no prawie na wszystko. Całujecie w co chcecie. <laughs> Fantastycznie, panowie, pełna klasa i kultura, bardzo się cieszę.